Hej, z tej strony Ven, ja tylko tak na szybko, przed odcinkiem powiedzieć wam, że już tą sobotę o, o godzinie trzynastej trzydzieści startuje nowa seria Minecraft Cyberpunk, której będzie zupełnie nową serią fabularną na moim kanale i mam nadzieję, że wam się spodoba i chcę, żebyście tam byli, ponieważ jest to coś, nad, tym, nad czym wkładam dużo serca i chcę, żeby to było jak najlepiej. Oraz to, że na eneba kropka com gry możecie kupić gry taniej. Już wam nie zostawiam miłego oglądania. <gasps> Boże, Boże, chwila, chwila. Chwila. Nie, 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 nie. Czy, czy ja... Czy to był sen? Nie gadaj, czy to był sen, widzowie? To, co się wydarzyło, to był sen, czyli tamta osoba... Chwila, już do statku, szybko. Nie, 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 nie. Czy naprawdę był sen? Naprawdę był sen, czyli... Czy jestem sam na wyspie? Boże, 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 nie gadajcie, nie gadajcie, nie gadajcie, nie gadajcie, proszę, powiedzcie, że... Powiedzcie, że to nie jest sen, tylko... To nie był sen, to nie był sen, to nie był sen. To nie był sen. To była czysta prawda. Ale to oznacza, że, że dalej to jest zwykły survival. O mój Boże, okej, welcome guys, stay so... Nie, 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 nie. No tak. Zapomniałem, że dalej jestem głównym w survival. Okej, welcome guys, z tej strony będę to skończenie z Minecraft Adventure. W dzisiejszym odcinku powróciłem na te stare śmieci, które są, które są bardzo do mnie wspomniane. Dobrze, o, buty żelazne, tutaj mieczyk z lootingiem. Dobra, pójdziemy do coś itemy. Kochani, napiszcie komentarz sen, a to przypnę wam serduszko, ponieważ to, co się wydarzyło, to był tylko sen. To był tylko głupi sen, którego naprawdę nie powinno być w mojej głowie. O, pajączek tam jest, hej pajączku, którego nie powinno być. To jest tylko głupie przeżycie. Tak naprawdę nic się nie zdarzyło, to dalej jest tylko zwykły survival, który muszę tutaj rozegrać, a tak naprawdę muszę to wszystko, co zrobiłem wcześniej, odbudować tutaj, czyli tak. Tutaj była część taka inna, tutaj było łóżko dla tej dziwnej, dla tej osoby, nie pamiętam, jak to osoba się nazywało w ogóle, więc imię w ogóle nie zapomnę. Jak nie pamiętam imienia, to nie zapomnę. Tutaj piecyki były, tutaj był dach. Najlepszą rzeczą, jaką mogę zrobić, to jest po prostu zrobić sobie kilo kamienny na szybko i o, pajączek tam. Dobra, ukrócę twoje cierpienie, pajączku. Dziękuję. O, wojenny. Możesz? O, co to jest? Przecież nie robiłem portalu do Netheru. Book on Quill, zobaczmy. Nie. Ja powiem widzowie, że ja to... Nie, nie podoba mi się to w ogóle, że nagle się budzę, nagle to jest portal, tylko portalu nie było. Chyba że był, nie pamiętam tego. To jest niemożliwe, żeby tu był portal, bo nie pamiętam, żebym po tego portalu w ogóle robił, nawet nie mam od diamentu i nie mam obsydianu, żeby ten portal zrobić. Nawet nie pamiętam, więc... Witaj, pewnie zastanawiasz się, dlaczego wszystko się zmieniło i poznikało, ale to jest tylko mały szczegół. No to jest taki mały szczegół, że uwaliło pół domu i zabrało mi osobę i jeszcze był jeden pies! Jeszcze był, tu był jeszcze piec, a tu była farma. Nie. Tu naprawdę dużo poznikało. Czy się cofnąłem gdzieś, jak zaczynam ten dom budować, ale dobra, nieważne.
Um, to jak chcę ci zaproponować zupełnie nową przygodę, którą możesz już nie przeżyć. Jedyne co musisz zrobić to zrobić to, zrobić to do portalu. Chyba wejść do portalu, osoba, która zapisała się zapomniała. Zapytasz się, gdzie cię przynie-, zapytasz się, gdzie cię przyniesie portal. Sam nie wiem, ale gdzieś na pewno. Miłego. Super, ja mam wejść do jakiegoś portalu, tak? Nie. Nie, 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 ja nie wchodzę do żadnego portalu. Ja tu chcę przeżyć przygodę na tym sejwie. O, mogę zebrać? O, dziękuję, jedzonko. Ja chcę to przeżyć na tym serwerze, tutaj, na tym świecie, nie na jakichś innych światach. Chociaż z drugiej strony, przeżycie innej przygody niż to, co mam tutaj, no to będzie fajne. Ale nie, ja... O, drzewiec, dzień dobry. Ja chcę przeżyć tutaj, ja tu mam swoją kopalnię. Ja tutaj wykopię sobie drewno, ja tutaj odbuduję sobie domek. I no, będzie pięknie. O, tutaj kobel nawet wykopię pierwszego. O, tutaj jest ta dziura. Wykopię tutaj pierwszego kobla. Będzie pięknie. Będzie tutaj sikierek, zrobię zetnę drzewo. Ale jednak, hmm, jednak tak myślę i jeżeli mam ten świat w większości to był sen, to skąd mam mieć pewność, że to nie jest sen? Jak wejdę do portalu, to znaczy nie przeniosę tutaj. Hmm, może by spróbować, najwyżej się obudzę znowu. Nie wiem, może... Nie, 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 ja nie będę już ryzykował. Ja idę sobie siekierkę zrobić, ściąć drzewa. Napiszcie widzowie w komentarzu, co byście zrobili na moim miejscu. Czy poszlibyście do tego portalu, czy zostali na tej wyspie? Ja powiem wam, że ja chyba zostanę na tej wyspie. Nic mnie już tutaj więcej nie trzyma, tylko czysta przygoda. Jedyne co na tym świecie mi trzyma, to tylko czysta przygoda. Więc robimy szybko siekierkę. Pyk, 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 pyk. A, zapomniałem. Zapomniałem, że na tym świecie się można zrobić tylko... E, można tylko zrobić siekierkę przy pomocy przepalenia. I czy mam węgiel? No oczywiście, że nie mam. Czy mam skrzynce? Mm, mam, mam, mam skrzynce. Czyli zrobię sobie siekierkę szybko, dobra. Pyk, pyk. I no. Ale, kurde, naprawdę kusi wejść do tego portalu, bo widzowie, jeżeli to ma być przygoda, której nigdy nie zapomnę i nigdy mi się nie przydarzy, to czemu mamy nie wejść do tego portalu? Hmm, naprawdę kusi, kusi to zrobić, ale ja mam silną wolę i mnie nic nie zatrzyma. Ja tutaj przetrwam survival na tym świecie i nic się nie zmieni, i nic się nie zmieni. Dostałem trzy, mam trzy stone'a, więc cyk, cyk i cyk. Mamy stone axa, proszę bardzo. Idziemy teraz na dół, ściąć te drewno, zrobić podłogę i na spokojnie odbudowywać wszystko, zrobić później piec, potem zrobić farmę. Wszystko będzie pięknie, ale z drugiej strony, okej. Człowiek ze swoimi słabościami musi się stanąć twarzą w twarz. Dobra, stańmy i zobaczmy to jeszcze raz. Zwykły portal Netheru, który nie chce mi się, żeby zaprowadzi mnie gdzieś do zupełnie nowego świata, gdzie przeżyję zupełnie nową przygodę, ale to kusi tam wejść. Napiszcie w komentarzu, co byście zrobili na moim miejscu. Czy weszlibyście tam, czy zostali? Ja chyba...
Jeżeli to jest sen, to na pewno tu wrócę. Więc nie ma sensu dalej budować, tylko przeżyć tą przygodę, spróbować tą, spróbować tą przygodę przeżyć, więc... Nie, powiem tak, dobra, zrobię to dla was i ja wejdę do tego portalu. Ja wiem, że się wstrzymywałem, ja wiem, ale w sumie, jeżeli to ma być kolejny sen, jakaś kolejna głupia anomalia, no to, to zróbmy to. Wejdę do tego portalu i przeniosę się do zupełnie nowego świata. Widzowie, pamiętajcie, robię to tylko dla was. Raz, dwa i trzy! O, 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 gdzie ja? Co? A? Gdzie jestem? Co, co to jest? Czy miałem jakiś questbook? Starting house? Booking of Fates? Dog Charm? Wheels Command Stand? Co tu się... Starfish, Starfish, Crab? Owce? Nie, czekaj. Co tu jest? Co się właśnie stało? Czemu jestem na innej w ogóle? Chwila, dobra, chwila, okej, tutaj nic nie daje. Dobra, co to jest? Encyklopedia. To jest Charmed Wood. Palone drzewo, co to jest? Co? Co, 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 co? Czemu to jest crops? Czemu? Chwila, questbook. O Boże, co to jest? Tu. E, Okej, dobra. Okej. <laughs> Jestem totalnie zgubiony, o co tu chodzi wszystko? Co jest? Czemu nagle... Czemu nagle się okazuje, że jestem... Dobra, rozumiem, o co w tym wszystkim chodzi. Dobra, weźmy tu łódkę. I czemu jestem w ogóle... Nie, dobra, zetnę drzewo, zetnę drzewo po prostu, bo ja nie wiem, co się dzieje. Widzowie, napiszcie w komentarzu, gdzie ja jestem w ogóle. Czemu ja w ogóle nie mogę, nie opti-, czemu ja się mogę przybliżać tutaj? Czemu jestem nawet w zupełnie dziwnym miejscu? Nie rozumiem tego za Chiny, ale... Widzowie, napiszcie w komentarzu, o co chodzi, czemu to się wszystko stało i czemu ja jestem w tym miejscu. Proszę, napiszcie w komentarzu, bo ja w ogóle nie rozumiem, co się dzieje w tym świecie. Ale dobra, weźmy, zacznijmy. I tak, i to jest ten dog charm. Piesek! O kurde! Ale to jest dobre! Ej, czekaj, co on zrobi? A, dobra, nie działa tak jak zawsze, czyli że polował. Okej, dobra, no to zróbmy crafting. Teraz, co to jest? Starting house. <gasps> Mogę sobie domek wybrać startowy. O, ale super. O mój Boże. Red, white, orange. Co jest? Ale to jest super. O mój Boże.
Ej, ja ten sobie zostawię, ja to sobie zostawię. Dobra, zróbmy sobie crafting tutaj. Czemu to jest ring? To jest... Boże, ciekawe, ile to jest modów w sumie. Czy to jest lepsze od paczki Adventure? Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy jaracie się nową przygodą, bo ja tak, bo ja się jaram, bo ja nie wiem, co to jest w ogóle. Jeżeli to jest, jeżeli to nie jest sen, to jest naprawdę wspaniałe. Dobra, pyk, kill off, pyk, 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 pyk. Jakieś achievementy dostałem, dobra. Do kopalni szybko, dobra, do kopalni szybko. Szybciutko, żeby nie było potem problemów z tym. Dobra, kobel, cyk. Kobel, cyk. Stone Edge, dobra. Wow, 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 wow. Jestem ciekaw, ej, jestem ciekaw w sumie, czy bym ten... Gdzie jestem? A tutaj jest wyjście, dobra. Co tu się dzieje w ogóle? Dobra, zróbmy sobie kamienny kill off na szybko. Czy też żadnych itemów? Właśnie chyba żadnych itemów nie brałem ze sobą, więc... Ale... Kurde, czy ja chcę... No bo to jest taka wyspa, na której chciałem się pierwotnie osiedlić, więc tutaj mógłbym to zrobić i... Nie wiem. Nie wiem, ja bym tutaj postawił sobie ten domek, ten startowy najbardziej, bo ten najbardziej fajnie wygląda. Ale ten też jest fajny. Ten bed color dam sobie na, czer- na czerwony. Hobbit style. Kurde, też jest fajny, ale ten desert nie pasuje, to... Który jest z tych trzech? To widzowie, napiszcie w komentarzu komentarz, który domek wybrać. Pierwszy, drugi czy trzeci. A z komentarzy wybiorę i go wybuduję w kolejnym odcinku i chyba na tej wyspie to zrobimy, bo tutaj są wszystko, czego bym potrzebował, czyli no. O, bambus, bambus, czy ja, czy to jest taki bambus, taki bambus stick, dobra. No dobra, ale przejdźmy dalej. Tutaj mam Book of, Book of Fates, czyli Fire, to się place. Okej, czyli mam tu jakieś rzeczy wygrać, Nekromanta. Okej, czyli to są chyba skille, jakie mogę grać. Dobra, e, dalej. Tu było jeszcze gwizdek i Steelbook. Jaką chcę mieć kategorię? Select your class: Lumberjack, Zeltak, Miner, Spelunker, Farmer, Scout, Hermit, Fisherman. Najbardziej to by mi się podobał Farmer. More Intensive Aiming Technique. I jestem farmerem, dobra. I teraz crafting, okej. Harvest X G T, Green Thumb. Okej, dobra, czyli mam tu zadania kolejne. Dobra. Ej, to jest dobre, to jest o wiele lepsze niż to, co było wcześniej. Dobra, pięknie, zarąbiście. Dobra, w sumie wysek zrobię sobie, bo jeszcze nie zdecyduję, jaki domek mam wybudować. Wychodzimy. Pyk, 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 pyk. I według tego to powinienem teraz zrobić jeszcze pójść do kopalni raz i wykopać trzy kobla. Boże, to jest najciekawsza rzecz, jaką można było zrobić. Naprawdę, jak wiecie co widzowie, wejście do tego portalu to była najlepsza decyzja, jaką mogłem podjąć. I wiecie co widzowie, jeszcze wam powiem, na tym zakończymy ten odcinek, bo chcę dalej tą paczkę odkrywać z wami. Ja byłem Ven, wy byliście genialną widownią, na razie i pa pa!